Witam ponownie na moim kanale BEDNARTv Akwarystyka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak została wykonana przeze mnie hydraulika w tej oto części hodowli, w tamtej jeszcze jej nie ma. Może kiedyś będzie, zobaczymy. Także co, lecimy z kamerą troszkę bliżej i pokażę Wam, jak to wszystko działa. Więc od czego tutaj zaczniemy? Zaczniemy może od baniaka. Jest to zbiornik pionowy, jak widzicie. Ma 300 litrów. Jest to taka bardzo wysoka kosteczka, 50 na 50. Także sporo wody się tutaj mi mieści. Jest tam pompa na dole, która podaje oczywiście wodę do góry, jak i również mamy tutaj dopływ wody. Oczywiście włącznik, który zasila pompę. Tutaj taki mam termometr, jedynie tylko został, bo pH nie działa, bo mi się, jak widzicie, sonda rozwaliła. Ale mam zamiar kupić porządny sprzęt do mierzenia pH. Także temperaturę mamy 31 stopni tutaj wody, ale spokojnie. Zanim ta woda zostanie dostarczona do tych oto zbiorniczków, no to oczywiście jej temperatura dużo spadnie. Jak widzicie, zbiornik również nie jest przykryty, więc nie martwię się tutaj, że woda będzie miała w tych akwariach na przykład 31 stopni, bo tak nie będzie. Rybki oczywiście chciałyby jeść, jak zawsze. Wszystko fajnie, dobrze się czuje, rosną jak na drożdżach. Pokażcie się tutaj troszkę bliżej. Najpierw małe oględziny rybek zrobimy i wrócimy do tematu. Tutaj mamy pomieszane, są jak i silvery, o tutaj jest silver, a tutaj jest blue. Także tutaj są pomieszane. Także wszystko dobrze się czuje.
Dwa ładne samczyki. No i ładne tutaj pinoje. No, ale jak zwykle muszą być zasłonięte. U gupików to oczywiście mega super się tutaj dzieje. Rozmnażają się jak głupie i o to chodzi. Także dobrze, wracamy do tematu. Zacznijmy może od odpływu wody. Tu oczywiście mam zrobione własnoręcznie otwory, przeloty, wszystko posklejane. Stąd oczywiście lecimy. Mamy drugi, też zawór. Wszystko jest na jednej nitce zrobione. Tu jest oczywiście trzeci, też zawór. Tu jest oczywiście czwarty, też zawór. To leci tutaj na dół. Tutaj oczywiście się nam łączy z dolnym i oczywiście wpada nam tutaj do zbiorniczka, gdzie jest transportowane pompą oczywiście na zewnątrz przez sito. I tak wygląda odpływ, także pokażę Wam jeszcze tutaj dolny. Jest zrobiony tak samo. Przebicia wszystko robiłem sam, także którzy oglądają mój kanał, to wiedzą, że ja wszystko robię sam. No oprócz zbiorników, bo to już troszkę wyższa szkoła pod kątem materiału, miejsca, no i również wiedzy. Więc wolę ten temat pozostawić mojemu koledze Sebastianowi. Także jak ktoś chce zbiorniki, to jak najbardziej można się do niego zgłosić. Robi jak i również zbiorniki, tak i pokrywy. I chyba jak dobrze pamiętam, to szafki też. Ale później Wam zademonstruję, jak to wszystko hula. Co do zasilania, to oczywiście tutaj pompa. Mamy tutaj zawór do dolnych zbiorników, a tutaj mamy zawór do górnych zbiorników. Zrobiłem to z tego względu tak, żeby transportując wodę do na przykład ostatniego zbiornika tego, Żebym nie miał wody w tym układzie, bo bym musiał co jakiś czas pamiętać, gdy podmieniam górę, żeby również spuścić wodę do któregoś zbiornika pod kątem, żeby ta woda mi się tam nie psuła. Więc odcinam sobie całkowicie dolne zbiorniki i transportuję sobie wodę do górnych zbiorników. Tu jest mój kabel do kamery. Muszę to gdzieś tam zamontować gdzie indziej, ale na razie sobie tutaj leci na piec. Także tutaj jest zasilanie wody. Również do każdego zbiorniczka to leci. Tutaj jest kolejne. Tutaj jest kolejne. I tutaj mamy kolejne. To samo mamy na dole. Tutaj do gupików też zamontowałem. Także tak to wygląda wszystko. Myślę, że dość sprytnie jest to zrobione. Jakoś to fajnie hula. Jedynie co to muszę jeszcze popracować nad tym, żeby to jakoś było bardziej pochowane i tak dalej. Może pompę wymienię na troszeczkę większą, wąż o większej średnicy, że wszystko będzie i tak transportowane na zewnątrz domu, do zbiornika, do ziemi, więc tak to wygląda. To co, przystąpimy do jakiejś małej prezentacji, jak to hula. Popatrzymy, gdzie jest w ogóle jakikolwiek bałagan. Ja wiem, że ja lubię czystość, ale chciałbym gdzieś wymienić wody troszeczkę. Nikt nie chce brudzić. O, wy macie troszkę brudno. Brudasy jesteście. Dobra, odpalimy sobie tutaj. O, jeszcze tu korzenie mi przeszkadzają. Odpalimy sobie tutaj. Także przekręcamy. Jak widzicie, śmieci zostają powoli wciągane. No takiej rybki nie wciągnie, więc nie mamy tutaj co się obawiać. Także woda sobie leci tutaj dołem i wpada sobie do tego zbiornika.
Pompa oczywiście się załącza. Jak widzimy, już działa i transportuje tą wodę na zewnątrz. Także troszeczkę taką małą podmiankę sobie tutaj zrobimy. Ściągniemy pokrywę, żeby czasem nie lać wody razem z pokrywą, bo będziemy mieć tutaj powódź. Także jak widzicie, śmieci ładnie lecą do zbiorniczka. Także wszystko jest, również jak widzicie, jest wszystko ze spadkiem, żeby gdzieś się jakiś korek nam czasem nie zrobił, gdzieś wody, żeby nie cofło i tak dalej. Dobrze, myślę, że możemy im zakręcić tą wodę. Zaworki chodzą bardzo ładnie, leciutko. Wszystko jest, jak widzicie, zrobione na FI 25. Także myślę, że taka instalacja jak najbardziej jest wystarczająca. Także co, odkręcamy tutaj zawór. To wszystko chodzi fajnie, leciutko. Tylko jedną ręką wiadomo, jak to się robi. Tam mamy zakręcone. Tu na dole mamy zakręcone. Więc co, rybusie, możemy wam wlać wody. Co, załączamy oczywiście tylko ten guziczek i woda nam, jak widzicie, już leci. No oczywiście nie zadawajcie pytań, czemu nie mam zrobionych otworów przelewowych. Otóż nie chciałem pierwsze osłabiać zbiorników, a drugie naprawdę jest mi to zbędne i niepotrzebne. Niepotrzebna w ogóle taka instalacja, bo jak podmieniam wodę, to oczywiście jestem tutaj, zawsze sobie coś robię, więc nie pozostawiam tych czynności w ogóle bez opieki.
Więc tak to wszystko wygląda i tak sobie to wszystko wymyśliłem. Dolewam sobie wody oczywiście do pewnego momentu i wszystko gra. Woda jest oczywiście mieszana również z wodą RO, żebym miał troszeczkę mniejsze pH, bo mam troszkę za wysokie w kranie, więc tak czy siak muszę działać z filtrem RO. No, przy rozmnażaniu to tym bardziej muszę działać z filtrem RO. Co u skalarków, no wszystko gra. Wodę już mam w jednym zbiorniczku przyszykowaną na ikrę. O, tutaj już nam się kończy, więc wyłączamy pompę. Czekam oczywiście, jak spłynie całkowicie woda z układu i dopiero wtedy zakręcam zawór. Także na pewno sobie to w jakiś sposób ułatwiłem, bo nie muszę biegać tutaj. Pokażę Wam zaraz z takimi pseudo pompkami. Każdy pewnie je zna, każdy pewnie je ma albo miał, więc mam tutaj troszeczkę ulepszenie. No musiałem coś wymyślić z tego względu, że czasem jak mam naprawdę dużo ryb, to można siedzieć tutaj cały dzień, więc też nie może to tak wyglądać. A tak to poza tym jest wszystko w porządku. Wszystkie rybki sobie żyją, rosną. Nic się tutaj nie dzieje. Coś paletki zaczęły kombinować, ale pewnie gdzieś ze 2 dni jeszcze im zejdzie. Tutaj wszystko gra. Rybki się docierają, że już się uspokoiły, nie zaczepiają się, więc myślę, że w jakimś stopniu coś może z tej parki będzie. Zobaczymy. Może jeszcze przy okazji tutaj rozmroziłem sobie troszeczkę ikry, tylko że może maluszki jeszcze nakarmimy. Wezmę sobie statyw, bo to się tak z ręki wszystkiego nie da.
Też nie chcę, żeby wam tutaj kamerą telepać. Tak jak widzicie, już się tutaj szykują, że coś dostaną dobrego do jedzenia. A ikra naprawdę im bardzo smakuje. Także możecie zobaczyć, jaki jest atak. Również wrzucimy tutaj silverką, jak najbardziej. Ja oczywiście każde jedzenie płukam przed daniem do akwarium, bo pierwsze, ta ich woda naprawdę ma złe właściwości, a drugie jest naprawdę bardzo brudna. No bo musi taka być. W mrożonkach jest woda przystosowana do tego, żeby te mrożonki były w jakimś stopniu do spożycia przez ryby, ale bez użycia tej zamrożonej wody, która tam w nich jest. Może kiedyś zrobię o tym odcinek, zobaczymy. Także rybki sobie pojedzą. Przykryjemy, żeby im temperatura nie spadała. Także jak widzicie, tak to wszystko wygląda, tak wygląda moja instalacja. Pewnie w przyszłości pojawi się również tutaj, ale będę musiał to bardziej przemyśleć, jak to zrobić. Nie chodzi tutaj o wiercenie w szybach, bo w szybie, bo akurat to mam w jednym paluszku. Bardziej tutaj chodzi, żeby to przemyśleć, żeby to fajnie funkcjonowało. Może zrobię coś podobnego, zobaczymy. Zbiorniczek mam na dole, więc mam bliżej niż w tych zbiornikach. Będziemy widzieć, jak to będzie. Też w planach mam jeszcze do zmontowania tutaj jeden zbiornik powyżej. Taki sam, ale będziemy widzieć, jak to wszystko się potoczy. Na razie mam miejsca troszkę, więc tak naprawdę nie narzekam. Mam jeszcze również tutaj zbiorniki. Także też nie narzekam. Mam również jeszcze na strychu parę zbiorników. Także naprawdę zbiorników mam dość dużo, a miejsce zawsze się znajdzie. To co, żeby nie przedłużać, Instalację Wam myślę, że pokazałem dość jasno, jak to wszystko wygląda. Nigdzie nie cieknie, to jest najważniejsze. Zaworów musiałem dać dość dużo z tego względu, jak widzicie, że każdy zbiornik osobno jest zasilany i jak i również odprowadzany. Nie robię to na przykład tak jak niektórzy mają w krewetkariach, w krewetkarium, że odkręcają i podmieniają wodę automatycznie na przykład tam w 30 zbiornikach i dolewkę robią tak samo. Ja tutaj sobie robię po prostu w którym zbiorniku chcę, to sobie w tym robię. No wiadomo, w niektórych zbiornikach, jak widzicie, jest mniej ryb, mniejsze, większe, czasem puste. No później bym miał kłopot, by było puste akwarium i bym musiał robić sobie w nim podmianę wody, czyli bez sensu. Dobra, nie przedłużam. To oczywiście subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Jeśli ktoś jest nowy, to również zachęcam do subskrypcji mojego kanału i zawsze zapraszam, żeby wpaść na jakiś film. W opisie filmu oczywiście podaję, jak zawsze, mojego OLX-a. Zawsze może ktoś tam sobie wejść, zobaczyć rybki. Również zapraszam na mojego TikToka, również jest link w opisie. Czasem też coś tam z nudów wrzucę. Więc co? Życzę Wam miłej niedzieli oczywiście, spokojnej. Pozdrawiam Was oczywiście wszystkich serdecznie. Także pozdrawiam również wszystkich akwarystów i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.